Siemanko widzowie, będzie taki filmik o nazwie Klasa pierwsza kontra klasa ósma. Klasa pierwsza. Ej, wiesz jakie mamy lekcje? Dzisiaj mamy edukację wczesnoszkolną W F i informatyka. Oto super, klasa ósma.
Ej, wiesz jakie mamy lekcje?
Chemia, matma, dwa polski, fizyka oraz niemiecki.
W sumie nie jest tak źle.
I jeszcze dodatkowa matma.
Aha.
Klasa pierwsza. Ej, było coś na zadanie domowe. Tylko matematykę, musimy policzyć ile to dwa plus dwa i cztery plus jeden. Super. Klasa ósma. Ej, było coś na zadanie.
Zadanie z matematyki ze strony sześćdziesięciu siedmiu do siedemdziesięciu i jeszcze z chemii i polskiego.
Błe. Klasa pierwsza.
Dobrze dzieci, za tydzień przerabiamy lekturę dzieci z Bullerbyn.
Ale super, klasa ósma.
Dobrze, jutro piszemy sprawdzian z pana Tadeusza.
Czemu uuu?